Powiedzieć, że tam, że jesteś silny, czy coś takiego, wiesz, że po prostu pewno, jeśli ty tylko nawiązywałeś, ja już to prędzej mówiłem, gdy ludzie nawiązywali ze mną jakikolwiek kontakt, to naprawdę ja ich kupowałem, wiecie, ja nie pamiętam rzeczy, nie pamiętam osoby, która by mi odmówiła, żeby nie wzięła. Ja nie wiem, czy on potem to wypalił, czy sobie podał, nie wiem, ale że wzięła. I to się liczyło, że wziął do ręki. Wiecie, tu nie ma to, że mówi się, że ponosi się, że dealer ponosi straty, czy coś takiego. Gdy jak ja sam osobiście heroiny nie brałem z tego powodu, że mi nie wchodziła. Znalazłem sobie środek zastępczy, efedrynę, którą sobie podawałem, ale goniłem ten towar w całym Toruniu. Ja w ciągu 3 miesięcy zająłem cały rynek. W ciągu 3 miesięcy wszystkich wykosiłem. I wiecie, gdy, no dosłownie można powiedzieć, byłem panem tego, kto dzisiaj przyćpa, a kto nie przyćpa. I ludzie wysprzedawali się totalnie, żeby tylko kupić ode mnie działkę. I wiecie, nie starczyło mi, bo heroinę, kompot, to wiecie, to bierze pewny margines tam osób. Ale jest cała masa ludzi, która pali. Cała masa ludzi, która bierze kokę, która bierze amfę, która szuka różnych jakieś kwasy, jakieś inne grzybki i tak dalej, i tak dalej. I szuka jakiegoś, wiecie, takiego odskoku od tej szarej rzeczywistości. I znam kilkanaście pubów takich w Toruniu, wiecie, że tam nie było miejsca, żeby nie było dealera. Nie było takiego miejsca, żeby po prostu ktoś nie przyszedł, nie dosiadł się, nie zaproponował się, nie zapytał się, czy chcesz. I wtedy, gdy ty jesteś w największym kłopocie, w największym, wiesz, taki facet, ja potrafiłem usiąść, ja pamiętam, takie dwie dziewczyny nie zdały kiedyś na studia, wiecie, i usiadły obok mnie. I tam gadały o swoich studiach tam. A ja sobie siedziałem z moim takim dealerem, Mariuszem, i żeśmy pili piwo. No i najpierw papierosa poczęstowaliśmy, potem piwo i potem rozmowa o narkotykach, wiecie, i one nie wzięły trawy, nie wzięły amfy, one od razu w kanał hukły. Po 15 minutach poszedłem do kibla i jednej z nich podałem. 3 kreski. I totalnie. No. Ona sobie myślała, że po prostu, wiecie, na chwilę odjedzie i już nie wróci. Ta dziewczynę spotkałem może 3 miesiące później. Pamiętam dziewczynę, która wróciła z ośrodka monarowskiego, 3 lata się leczyła. 3 lata się leczyła, wiecie, tam ciężko w tym Monarze jest. Ale wytrzymała. Przyjechała, jeszcze pamiętam, miała plecak, nie miała pieniędzy, to przeszukałem jej plecak, co tam mi się przyda, nic mi się nie przydało.
No to tak na friko jej dałem pół centa. Już na drugi dzień miała pieniądze, bo no, kradła i tak dalej. Większość narkomanów kradnie. A jeszcze jeden przykład. Sporo lekarzy jest uzależnionych. Znam gościa, który miał sklep, który miał dwójkę dzieci, chyba około 40, może ponad 40 miał dwójkę dzieci, żonę i przyjeżdżał merolem na bajzel. Wiecie, i on tak wódkę i potem jeszcze hukał, to jeszcze mieszał sobie, bo robił sobie takie, wiecie, komponenty, czyli mieszał sobie to z relanium, jeszcze diwkę rzucił, czy tam cyklo. Do tego, wiecie, i prochy i wszystko, i taka mieszanina, taki koktajl. No i facet zrujnował siebie, rodzinę, tam dzieci, nie wiem, co teraz się z nimi stało. Był ustawiony, miał sklep, miał wszystko i za 10 centów nówkę malucha miałem. Za 10 centów, to jest 30 tysięcy. Znaczy ja nie będę wam mówił, ile to kosztuje. W każdym razie to pokazuję wam w ten sposób, że naprawdę tu nie ma, że ty sobie powiesz, nie, ja sobie huknę raz i więcej tego nie zrobię. Nie ma czegoś takiego jak sportowe grzanie. Nie ma czegoś takiego jak sobie raz przyjaram i więcej do tego nie wrócę. Ja tobie gwarantuję, że to ci utkwi w twojej pamięci. I w pierwszym, lepszym takim stresie, o którym mówił Daniel. Pierwszy, lepszy takie, wiecie, że to ty sobie to przypomnisz. To ja nie wiem, jak to się dzieje, ale to tobie samo przypomni, że wiesz co, jak ty wyjarasz, to spoko, to od ciebie odejdzie. I wiesz, to odejdzie od ciebie. Ja ci to masz jak w banku, że to odejdzie na tą chwilę, na którą będziesz najarany. Ale za 5 minut, za 10, za godzinę czy dwie, ty znowu wpadniesz w to samo łajno i znowu w tym będziesz i będziesz tonął coraz bardziej. Wiecie, wykorzystywałem takie rzeczy jak właśnie imprezy, jak studniówki. Wykorzystywałem sprawy takie, jak wiedziałem, że na przykład często tam w Toruniu jest taki był zwyczaj, że małolaci wynajmowali tam pub jakiś, to ja tam dealerów dwóch upychałem zawsze w ten pub. Takie wejścia, takie dojścia przez tych barmanów, że zawsze tam dwóch było, siedziało i zawsze tam na ten jakiś towar zszedł. Wiecie, jeśli już legalizuje się coś takiego, że mówi się narkotyki twarde i narkotyki miękkie, w Gdańsku są knajpy, gdzie normalnie idziesz do pubu, stoi faja, butla wodna, cyk sobie weźmiesz, wiesz, pazłotko, przyjarasz, tu pach, sztacha. Takie puby są.
Koty naćpane leżą, tam koty się schodzą i wiara taka, wiecie, i to ludziom pasuje w jakiś sposób. Ale cały czas zapominają tego, że z tych miękkich rzekomo przechodzi się na te twarde, bo w końcu przestaje ci starczać kasy na to, żebyś to sobie kupił. Za moich czasów setka amfy kosztowała 100. Za moich czasów, czyli w 90., 95, 93 roku. Działka Hery kosztowała wtedy 30 tysięcy. Teraz kosztuje tak, w Krakowie koło stówy, w Toruniu, znaczy się, ja mówię w starych pieniądzach, 5 zł, wiecie, i to są takie ceny, idą cały czas w górę. I na przykład tak jak trawa, tak jak te rzeczy, skun, to wszystko kosztuje. I tobie starczy może przez tydzień, ale ty, gdy zaczniesz odczuwać głody, tak, te głody, których Jacek mówił, to ty zrobisz wszystko totalnie, żeby ode mnie kupić towar, a ja tobie nie przepuszczę. Ty nie myśl sobie, że jak ty przyjdziesz do dealera, wiesz, że on będzie miał jakieś skrupuły czy coś. Ja facetowi wszystkie 5 palców tak łamałem jak zapałki. Wiecie za ile? Za 15 tysięcy złotych starych. Mnie oszukał. Pół centa. Diler, któremu wylało się, bo... Znaczy wylało się, twierdził, że z kominkiem podaje. Ja już nie będę wam mówił, o co chodzi. To jest taki z kominkiem w każdym bądź razie i mnie tam oszukał na jakiś cent. No to strasznie było bity. I to tylko, to nie jest to, wiecie, tu chodzi o to, że tam są twarde zasady. I na początku to każdy dealer, każdy taki, wiecie, on jest słodki, fajny, super, do rany go przyłóż, on cię wysłucha, on ci poradzi, on będzie takim twoim kasety ci pożyczy i nie wiem co jeszcze, wiesz, to może być twój brat nawet. To może być jakiś twój dobry przyjaciel, który jest dealerem, który przyjdzie do mnie, kupi większą partię i pogoni. I miałem takich gości i w liceum, i w technikum, i na studiach, i w podstawówce dwóch, którzy przychodzili. I to tak się mówi, że po prostu, że ciebie to nie dotyczy, że te narkotyki to, wiesz, ty nigdy się nie zdecydujesz. I jeśli to tak, to bardzo dobrze, to super, wiesz, ale ty swoją postawą możesz po prostu spowodować, że gdy będziesz milczał, to inni będą brali, wiesz, bo ty możesz wiedzieć o dealerach w swojej szkole. Ty możesz wiedzieć o dealerach, którzy są gdzieś tam w knajpach i pubach, wiesz. Ja tu nie mówię i nie agituję cię, żebyś poszedł i sprzedał, wiesz, ale po prostu są pewne rzeczy, które można to załatwić, można to zrobić, żeby po prostu wyczyścić te szkoły od tych dealerów, wiecie, bo
W jaki sposób?
przede wszystkim zamknięte szkoły. To jest pierwsza rzecz, gdzie ja już nie miałem naprawdę wpływu. Gdy zamknęli budowlankę, pamiętam, trzeba było mieć, były plakietki, trzeba było mieć plakietkę. Nikt z zewnątrz, już to ja mówię, przynajmniej z zewnątrz nikt już nie wszedł na teren szkoły i nie sprzedał.
I co w takiej sytuacji, jak ci wchodzi uczeń z towarem, który jest dealerem?
To znaczy się, jest kwestia tego, bo Są takie rzeczy, <clears throat> że w szkole, tak jak w tej Toruniu, w takiej budowlance było coś na pozór takiej skrzynki. Była skrzynka ustawiona i po prostu ludzie, żeby to nie było w taki sposób, wiecie, że potem ja pójdę, powiem dyrektorowi, a dyrektor tam cała chryja i mnie tam będą ciągać i będą wszyscy wiedzieć. Dlatego jeśli ktokolwiek coś tam wiedział, to wiem, że wrzucali do skrzynki i tych gości szybko ze szkoły usuwali. I znajdowały się osoby, młodzież, która no, wrzucała do skrzynki tam nazwisko takie, tam jakieś.